Domu. To jest nie, znienawidzony przeze mnie budynek.
Dobra. Yy, bry. To co samotnym odpowiada? O nie, ja tutaj zginę.
Tak, samotny. Ty, gada tylko ze samotnymi.
Ja umrę.
Nie bój się, ja mam radio. Ja będę gadać.
Ja zawsze ginę w tym pokoju na lewo zaraz po wejściu, więc...
Dobra.
Oczna.
Dobra, idę na...
Dobra.
E...
Yy, krucyf...
Ja idę dół.
Biorę krucyfiksa od razu.
Dobra, sprawdzam e, piętro.
Ghost, are you here?
Ktoś może iść na strych, jakby ktoś chciał.
Chodź, idziemy na strych. Marcinek.
Co? Na strych.
Ghost, are you here?
Nie, na strychu mnie ostatnio zabił. Ja tam nie wchodzę.
No, Marcin wszedł na górę i padł.
Słuchaj, zrespić się mógł wszędzie na piętrze, bo wszędzie było zimno praktycznie w jego pokoju, ale gdzie musiał iść?
Yy, wchod...
Na strych. Cześć.
Yy, dobra, jest w salonie.
O, no i łatwo.
Tak?
Okej.
Ale możesz się przejść zobaczyć za Ouiją.
A nie, przepraszam, w kuchni. W kuchni jest.
Idę.
I nie łapie w ogóle póki co przy stole, tylko łapie o kość.
Chodź, jest.
Tylko przy, przy tej części kuchennej łapie.
No, może być freezing. Dobra, ja chcę pogadam z nim.
Trójeczka tutaj stoi przy kuchence.
Ej, ej, jest mały problem, bo pokazywało mi dziesięć stopni w salonie.
E, na wejściu może zaznaczyłeś.
Ale to tylko przez chwilę.
A, tu jest. Tu,
No właśnie.
Dobra, proszę,
centralnie na wejściu.
Ej, wszystkim odpowiada, czy...
proszę opuścić lokal. <clears throat> Proszę opuścić lokal.
Dobrze, stoję. Czekaj, aparat wezmę, czekaj. Jakby się pojawił nagle.
Ej, freezing jest.
Ale rzuć, Marcin, krucyfiks.
No wiem, wiem, że będzie freezing. No. Where are you?
Jest freezing?
Where are you?
No, Marcin, wyjdź stamtąd.
Czekaj, bo komuś para leciała z gęby.
Sio! Where are you? Where are you? Are you here? Give me a sign.
Zapytaj, how old are you? Na to lubi odpowiadać.
How old are you?
Weź, zgaś na chwilę latarkę, Iwona.
How old are you, bitch?
Okej, już.
Bo ja patrzę za tym.
Zaraz ci powie...
Dobra, on ze mną nie chce gadać.
Zaraz ci powie osiemdziesiąt i że jest pedofilem.
Czekaj. E, leży, patrz teraz, patrz teraz. Jak on teraz odpowie.
Ej, bo...
No, patrzę.
No.
Ghost, are you here? Od razu!
Away.
Od razu!
Odpowiedział?
E, nie lubią mnie duchy dzisiaj.
A, za pierwszym razem.
Freezing i spirit.
Ej, czekaj, podejdź, bo cię chyba w grze nie słychać. E, powiedz coś w grze, na V.
Are you here?
A nie, słychać, jest echo.
Słychać, słychać, słychać.
Słychać.
No to nie wiem, co jest nie tak.
Ej, a takie pytanie, jakie mamy już dowody?
E, Spirit Box i
Freezing i radio.
Spirit box i freezing.
Freezing. E, ruszyło
Czekaj, mamy
O, to książkę jeszcze dawaj.
gdzieś drzwiami.
freezing, mamy freezing, co jeszcze jest?
Książka leży.
I Spirit Box. Daj książkę, trzeba jebnąć.
Książka jest tam.
Może być demon.
Ale jest książka.
E, dobra. Spokojnie.
Jezus Maria, cały czas...
Książka leży.
Dobra, kruca biorę.
Ja biorę ten U V-kę, bo gdzieś ruszał drzwiami.
A ja wezmę najważniejszy light sensor i kamerę.
Eee, dobrze.
No dobra.
Ej, mam wrażenie, że zaraz hunt będzie, nie?
To ja biorę aparat.
Nie, raczej jeszcze nie, raczej.
W ogóle mózg, mózg mamy zajebisty, jakbyśmy dopiero weszli.
Serio? On tak nisko zeżarło?
Tak.
A, a na Ouija rozmawiałaś?
osiemdziesiąt.
Nie, no nie ma Ouija.
Dobra, są odciski, mamy wszystko.
Co?
Już.
O ja, to nie będzie demona. To za żydostwo.
Gdzie wyrzuciłem aparat?
O Jezus, wraj znowu jest.
Weź ktoś zrób zdjęcie drzwi.
Mam aparat. Gdzie jest, gdzie jest, gdzie są dłonie?
A, zrobię. Już.
Dobra.
Na moich cyckach powinny być.
A to. Dobra, ewakuacja. Chyba że chcecie kruca jeszcze robić.
O
<laughs>
Chwila, jeszcze raz?
nie.
Dobra. Była jeszcze woda.
Mamy kruca do zrobienia, ale nie wiem.
I jeszcze woda. I to można coś zrobić.
No i wodę. Na zdrowie!
O, dzięki.
Walić tego kruca!
Nie no, to już na tyle. Żadnych zdjęć ducha nie mamy, ani nic.
Tak szybko. Chodź ktoś tu do mnie.
Dobra. Dobra, idę sprawdzić, czy duch nasrał do zlewu.
Właśnie odkręciłem wodę
Dobra.
Ej, o, on nie sra do zlewu, on po prostu myje nogi po tylu latach.
specjalnie.
<laughs>
O, i tak mówi... Grzybowa.
O nie.
Robiliście laleczek voodoo zdjęcia?
Mmm, smaczne. Co?
O, woda.
Laleczek voodoo.
Co woda? Ja odkręciłem, Marcin.
Nie troluj mnie.
E, czy ktoś robił zdjęcie lalki?
Mm, ja zrobiłem w tym pierwszym pokoju, no to robiłem.
No to właśnie o to pytałam.
Dobra, na piętrze nie ma nic wody.
Nie. Ale ten, na piętrze nie będzie. Gdzie jest moja voodoo laleczka? Tu jest. Patrzcie teraz, jak go wkurza. Podobno reagują na to.
Ej, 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 słyszę wodę.
Masz, masz nasrać do zlewu, bo jak nie...
A, to ty?
Kurwa, telefon dzwoni.
Który? Zrób zdjęcie.
U, chyba ja nie...
Gdzie? Ten, tu w kuchni.
Ej, tu nie ma telefonu.
Ale lagło.
Słyszałem gdzieś wodę. Ktoś odkręcał?
Na, na piętrze. Na, na, no, na, na piętrze odkręciłam wodę.
Ty odkręcałaś? A, dobra, już myślałem.
Ej, nie da się patelni zabrać.
Czekaj.
A możesz... A jeśli cza-, czajnik to jest najważniejsza rzecz.
Ej, cii, cii. Yy, zakręciłaś tą wodę, czy nie?
Nie, nie zakręciłam.
A, kurde, to teraz tak się nie będziemy wiedzieć, jak zmieni, to idę zakręcić.
Nie, no normalnie zakręcajcie te wody, nie? To wszystko. Bo on jak
Dobra.
No tak, bo tak to jak...
będzie miał zabarwić, to i tak zabarwi.
Dobra, dobrze. Go. Szmato.
You bitch.
Szmato, bądź pokorna!
Jezus Maria, będę musiał wypikać tyle rzeczy.
<laughs>
A tam, normalne słowo.
A, sorry.
Nie, przez, trzy, przez pierwsze trzy minuty tylko nie można przeklinać, a po, bo pierwsze trzy minuty YouTube sprawdza.
Ale przecież... No dobra.
Aha.
To jest brzydkie słowo?
Znaczy generalnie tak, ale mój znajomy, co jest tam lingwistą, czy kimś tam zrobił, że słowo zajebiste nie jest już przekleństwem, tylko jest o, z określeniem, jeżeli coś jest bardzo dobre, czy coś takiego.
Ja zaraz wrócę jak coś.
Aha. Okej.
No.
No dobrze.
To jest...
Ma być family friendly.
To jest...
Ja nie robię family friendly, ja się za bardzo tiltuję w grach.
Ja, ja nie wiem, czy przy, y, czy przy Paulinie mogę być family friendly.
O! O!
Nie!
<laughs>
Ej, czekajcie, kroki gdzieś były.
Nie musisz być naughty not.
My wyszliśmy, ja jestem sama z Pauliną aktualnie.
<laughs> Ze mną.
Nie, no ja jestem w kuchni.
Yy, to tak.
Bo jesteśmy w tym.
Yy, Sizero ma dwadzieścia sześć mózgu, Marcin ma czterdzieści.
No jest. Ej, no, ej, chodźcie do kuchni, bo ja tu cały czas kroki słyszę.
Dobra, idziemy do nich? Idę.
Weź... A dobra. Chodź.
Żryj, żryj pilsy. A nie, ty nie musisz.
Ja nie muszę.
Cały czas są kroki w kuchni, ale się pokazać nie chcę.
Dobra, to ja idę tam do ciebie z aparatem.
Ale masz ładne oczy.
Ktoś ma aparat. Kto ma ładne oczy?
Łazi.
O!
A tak. O kurde.
Kurwa. No.
O, akurat gdy wróciłem, a ten...
Zamykaj drzwi.
Y, znaleźliście coś?
No właśnie nic.
Nie.
Nic, krucyfiksa nie zaliczyło.
O, idzie tutaj, idzie. Miałem serce.
E, Rajf przechodzi przez drzwi, pamiętajcie.
Wiem, jak chcę mu tylko zdjęcie zrobić.
Patrzę na, te, na komputer, ale nie widzę, żeby duch szedł. Chyba...
Oho, w pralce... Nie. Nie.
Idzie do ciebie?
Jest pode mną. Wchodzi po schodach. Nie.
E, ty jesteś e, tam, gdzie są te takie półki?
Jestem tam, gdzie jest łazienka. Tak, tam na
Ej, chciał,
Okej.
górze.
chciał przejść przez drzwi, ręka mu wystawa. Poszedł do kuchni.
Patrz, zobaczysz mnie tutaj, jak się patrzy na ciebie. Jak spojrzysz z wana.
No, no, no. Ale czy patrzę właśnie na twoją kamerę, no.
A.
Czekaj, zobaczę kuchnię.
Poszedł do łazienki.
Z powrotem na górę?
Dobra, koniec.
Ej, on wchodzi do łazienki w kuchni, bo nam stanął przy... Już drugi hunt?
Jak drugi? Co ty gadasz? Nie ma drugiego hunta.
O!
E, mógł ci chuchnąć. E, aktywność cztery. Radzę się ewakuować.
Wyskoczył? Czego robiliście zdjęcie?
Ja robię zdjęcia interakcji, bo cały czas się drzwiami bawi.
A.
E, no wody, wodę brudną trzeba zrobić poza tym miejscem.
Ja chciałam sól rozsypać, ale weszłam... Ja chciałam ten wejść, sól rozsypać, ale kurwa, zobaczył się hunting.
Ej, wiecie, co jest niesprawiedliwe?
Co?
Rzucił browarem na ziemię i
No.
Ej.
zrobiłem mu zdjęcie, to go nie zaliczyło.
Ej, aha.
Chcesz mieć aparat nowy?
Jest. Krucyfiks jest zaliczony.
No to idziemy. Nie chcę już tego
Ale
Aha, no to idź.
aparatu.
jeszcze brudna woda.
Jeszcze, a jeszcze brudna...
Ale no to brudna woda to jest tak ciężka, że...
Ej, ale jeszcze zdjęcie ducha.
No dobra.
Ech.
No chodź.
Nie no, po co ci zdjęć?
Chcesz się pojawić się Rajfowi przed twarzą, potem, że za tą wszedł i cię zabił?
A, normal. Zaznaczyli wszyscy?
E, nie.
<laughs> Teraz jednak norma i jedziemy.
Czekaj.
Weź sobie dildo, kochanie.
Fingerprintsy, tak? Dobra. Right.
Weź sobie dildo.
No i zjada wszystko jak zawsze.
Zdążysz wziąć. Weź dildo.
Naćpana.
Nie ja!
Easy. Ile expa?
Chwilę.
O, dwieście expa.
Mało hajsu bardzo.
Ale dwieście expa przyszło.
No bo nie
Dobra.
jest okej.